Jonathan był znanym przedsiębiorcą w Warszawie, który prowadził firmę zajmującą się technologią. Jego przedsiębiorstwo rosło w siłę, a on sam stał się ikoną innowacji w branży. Miał zespół zaufanych ludzi, w tym swojego najlepszego przyjaciela Markusa i jego asystentkę Dianę. Wszyscy razem tworzyli zgrany zespół, który odnosił sukcesy na rynku. Pewnego deszczowego wieczoru, po długim dniu pracy, Jonathan postanowił wybrać się na spacer, aby odświeżyć umysł. Wędrując przez ulice Warszawy, zauważył małą kwiaciarnię, w której sprzedawano kwiaty do dekoracji wnętrz. W drzwiach stała mała dziewczynka, sprzedająca bukiety. Jej oczy błyszczały radością, a uśmiech był zaraźliwy. Jonathan podszedł do niej, żeby kupić kilka kwiatów. Cześć, mała! Jakie piękne kwiaty sprzedajesz! Powiedział z uśmiechem, a dziewczynka odpowiedziała: dziękuję, panie. Kwiaty są szczęśliwe, gdy są w rękach dobrych ludzi. Jonathan uśmiechnął się, nie wiedząc, jak zareagować na jej naiwność. Jednak w miarę jak rozmawiali, Jonathan poczuł dziwną więź z tą dziewczynką. Jej słowa zaczęły go niepokoić. Uważaj, panie. Są tacy, którzy chcą cię oszukać. Jonathan zignorował jej ostrzeżenie, myśląc, że to tylko dziecięca fantazja. Pożegnał się z nią i wrócił do biura, ale jej słowa nadal brzmiały w jego głowie. Kilka dni później, podczas spotkania z inwestorami, Jonathan zauważył, że Marcus i Diana zachowują się dziwnie. Ich spojrzenia były wymowne, a Jonathan czuł, że coś jest nie tak. Kiedy rozmowa przeniosła się na plany rozwoju firmy, Marcus wydawał się być zbyt pewny siebie, a Diana miała niepokojący wyraz twarzy. Jonathan postanowił zwrócić na to uwagę. W ciągu następnych dni Jonathan zaczął dostrzegać drobne szczegóły, które wcześniej ignorował. Na przykład Marcus coraz częściej rozmawiał z nieznajomymi, a Diana wydawała się unikać jego wzroku. Czuł, że coś się zmienia i nie mógł zignorować narastającego niepokoju. W weekend Jonathan postanowił odwiedzić małą dziewczynkę, żeby zapytać o jej ostrzeżenie. Kiedy dotarł do kwiaciarni, nie znalazł jej. Pracownik powiedział mu, że dziewczynka zniknęła, a jej rodzice wyjechali. Jonathan poczuł dziwną pustkę, jakby coś ważnego umknęło mu sprzed nosa. W miarę upływu czasu Jonathan coraz bardziej wątpił w intencje swoich partnerów. Zaczynał podejrzewać, że mogą planować coś, co zaszkodzi firmie. Jego intuicja podpowiadała mu, że muszą istnieć ukryte motywy za ich działaniami. Pewnego wieczoru, przeglądając dokumenty finansowe firmy, Jonathan natknął się na niepokojące dane. Wprowadzone zmiany w budżecie wydawały się być nieprzejrzyste i nieuzasadnione. Czuł, że ma do czynienia z czymś poważniejszym, niż początkowo sądził. Postanowił zasięgnąć porady prawnika, który potwierdził jego obawy. Sugerował, aby Jonathan przeprowadził niezależne dochodzenie w sprawie działań Markusa i Diany.
Jonathan wiedział, że musi działać ostrożnie, bo nie chciał, aby jego obawy stały się publiczne. Zaczynając zasięgać informacji o swoich partnerach, Jonathan postanowił również zasięgnąć rady od detektywa. Chciał mieć pewność, że odkryje prawdę, zanim będzie za późno. W międzyczasie jego zaufanie do Markusa i Diany zaczęło się chwiać. Jonathan czuł, że zbliża się do odkrycia czegoś, co może całkowicie odmienić jego życie i przyszłość jego firmy. W miarę jak napięcie rosło, Jonathan musiał podjąć decyzję, czy zaufać swoim partnerom, czy też postawić wszystko na jedną kartę i odkryć prawdę, zanim będzie za późno. W sercu wiedział, że nie może się cofnąć. Czas na działanie nadszedł, a jego instynkt mówił mu, że prawda jest bliżej, niż się spodziewał. Po podjęciu decyzji o zbadaniu sprawy, Jonathan czuł, że czas działa na jego niekorzyść. Każdy dzień przynosił nowe obawy dotyczące jego partnerów, a nieufność narastała. Postanowił, że nie może polegać tylko na intuicji, potrzebował konkretów. Skontaktował się z detektywem, który miał pomóc mu zgromadzić dowody na ewentualne nieprawidłowości. Detektyw, Krzysztof, był doświadczonym śledczym, który miał na swoim koncie wiele udanych spraw. Po spotkaniu w biurze Jonathan wyjaśnił mu sytuację. Mam powody sądzić, że moi partnerzy nie działają w najlepszym interesie firmy. Muszę wiedzieć, co się dzieje za zamkniętymi drzwiami, powiedział Jonathan, czując narastające napięcie. Krzysztof kiwnął głową. Rozumiem. Zacznę od zebrania informacji o Markusa i Diany. W międzyczasie spróbuj być ostrożny. Nie chcemy, żeby oni zaczęli podejrzewać, że coś się dzieje. Jonathan zgodził się, wiedząc, że musi być ostrożny i nie dać się złapać. W ciągu następnych dni Krzysztof zaczął prowadzić swoje dochodzenie. Jonathan, aby nie wzbudzać podejrzeń, postanowił kontynuować codzienną rutynę. Spotkania z inwestorami, rozmowy z zespołem, wszystko wydawało się normalne, ale w jego umyśle panował niepokój. Jednak im więcej Jonathan obserwował Markusa i Dianę, tym bardziej jego podejrzenia narastały. Zauważył, że zdarzają się nieuzasadnione zmiany w harmonogramie spotkań, a także tajemnicze rozmowy telefoniczne, z których Markus często się wycofywał, gdy Jonathan wchodził do pomieszczenia. To tylko potwierdziło jego przypuszczenia. Pewnego wieczoru Jonathan postanowił przejrzeć dokumenty, które Krzysztof zdobył. Były to raporty finansowe, które wskazywały na nieprawidłowości w wydatkach. Niektóre kwoty były znacznie zawyżone, a inne, z pozoru niewinne, budziły jego wątpliwości. Co się tu dzieje?
Pomyślał, czując narastającą frustrację. Kiedy w końcu Krzysztof przyniósł mu więcej informacji, Jonathan był zaskoczony. Znalazłem kilka powiązań między Markusem a nieznaną firmą, która wydaje się mieć podejrzane interesy. Wydaje się, że mogą być zaangażowani w nielegalne działania, które mogą zaszkodzić twojej firmie, powiedział detektyw, a Jonathan poczuł, jak adrenalina wzrasta w jego żyłach. Co dokładnie masz na myśli? Zapytał Jonathan, nie mogąc uwierzyć w to, co słyszy. Krzysztof wyciągnął z teczki kilka dokumentów i pokazał mu je. Oto dowody, które udało mi się zebrać. Wydaje się, że Markus ma regularne kontakty z osobami z tej firmy, a w niektórych przypadkach są to osoby powiązane z przestępczością gospodarczą. Jonathan wpatrywał się w dokumenty, mając wrażenie, że ziemia usuwa mu się spod nóg. Nie mogę w to uwierzyć. Markus był moim przyjacielem. Jak mógł to zrobić? Myślał, a jego umysł był pełen sprzecznych emocji. Musisz być ostrożny, Jonathan. To nie jest coś, co można zignorować. Musisz działać, zanim będzie za późno, ostrzegł Krzysztof. Jonathan wiedział, że nie może dłużej czekać. Musiał podjąć decyzję i szybko. Zdecydował, że musi skonfrontować Markusa i Dianę, ale nie chciał działać impulsywnie. Postanowił, że najpierw zbierze więcej informacji, a następnie opracuje plan działania. Wiedział, że musi być sprytny i ostrożny, aby nie wzbudzić podejrzeń. W ciągu następnych dni Jonathan stał się bardziej czujny. Obserwował każdy ruch Markusa i Diany, próbując wyłapać najmniejsze szczegóły, które mogłyby potwierdzić jego podejrzenia. Zaczął również badać inne aspekty działalności firmy, aby zobaczyć, czy istnieją inne nieprawidłowości. Pewnego wieczoru, przeglądając dokumenty, Jonathan natknął się na coś, co go zaskoczyło. Istniały nie tylko podejrzane wydatki, ale także brakujące dokumenty dotyczące kluczowych transakcji. To był moment, w którym zrozumiał, że sytuacja jest poważniejsza, niż myślał. Z każdym dniem Jonathan czuł, że zbliża się do odkrycia prawdy, ale równocześnie obawiał się, co ta prawda może oznaczać. Wiedział, że konfrontacja z Marcus i Dianą będzie nieunikniona, ale musiał być przygotowany na każdą ewentualność. Musiał znaleźć sposób, aby nie tylko ocalić swoją firmę, ale także odnaleźć wewnętrzny spokój w obliczu zdrady ze strony ludzi, którym ufał. Gdy Jonathan zbierał dowody i analizował sytuację, nadszedł czas na konfrontację z Marcus i Dianą. Wiedział, że musi podejść do sprawy ostrożnie, aby nie wzbudzić ich podejrzeń przed zebraniem wszystkich informacji. Postanowił zorganizować spotkanie w biurze, które miało być rutynowe, ale w rzeczywistości miało na celu wyjaśnienie ich działań.
Cześć, Marcus, Diana. Dziękuję, że przyszliście. Chciałem, abyśmy porozmawiali o naszych ostatnich wynikach finansowych i planach na przyszłość, powiedział Jonathan, starając się zachować spokój. Obaj partnerzy spojrzeli na siebie, a Jonathan zauważył, że ich twarze były napięte. Oczywiście, Jonathan. Co dokładnie chcesz omówić? Zapytał Marcus, starając się ukryć nerwowość w swoim głosie. Jonathan postanowił, że nie będzie owijał w bawełnę. Zauważyłem pewne nieprawidłowości w naszych raportach finansowych. Niektóre wydatki są znacznie wyższe, niż powinny być, a niektóre dokumenty wydają się być brakujące. Chciałbym, żebyście mi to wyjaśnili, powiedział, patrząc prosto w oczy Markusa. Diana zareagowała natychmiast. To pewnie tylko błąd w księgowości. Nic poważnego. Możemy to wyjaśnić, jeśli chcesz, odpowiedziała, ale Jonathan widział, że jej ton był wymuszony. Nie sądzę, żeby to był tylko błąd. Krzysztof, detektyw, z którym współpracowałem, dostarczył mi dowody, które wskazują na coś poważniejszego. Marcus, czy masz coś do powiedzenia w tej sprawie? Jonathan był zdeterminowany, aby uzyskać odpowiedzi. Marcus wstrzymał oddech, a jego twarz się spochmurniała. Jonathan, nie wiem, o czym mówisz. Może to być tylko nieporozumienie. Przecież wiesz, że czasami w pracy są błędy. To nie jest zwykłe nieporozumienie. Wiem, że rozmawialiście z osobami, które mogą być powiązane z nielegalnymi działaniami. Muszę wiedzieć, co się dzieje, powiedział Jonathan, czując, że emocje zaczynają brać górę. Diana, widząc, że sytuacja staje się napięta, zaczęła się bronić. Nie mamy nic do ukrycia. Jesteśmy z tobą, Jonathan. Chcemy, żeby firma odnosiła sukcesy, ale czujemy się atakowani bez powodu. Jonathan nie dawał się zwieść. Dlaczego więc nie powiedzieliście mi o tych spotkaniach? Dlaczego ukrywaliście te informacje? W tym momencie Marcus wydawał się zdesperowany. Jonathan, to było dla twojego dobra. Nie chcieliśmy cię martwić. Myśleliśmy, że podejmujemy decyzje, które będą korzystne dla firmy. Kiedy zaczęliście podejmować decyzje za moimi plecami? To ja jestem właścicielem tej firmy, a nie wy. Jonathan krzyczał, czując, jak frustracja narasta. Wtedy Krzysztof wszedł do biura, trzymając w ręku kilka dokumentów. Przepraszam za zakłócenie, ale mam coś, co musicie zobaczyć.
Jonathan spojrzał na detektywa, a Marcus i Diana zamarli. Znalazłem dowody, które potwierdzają twoje podejrzenia, Jonathan. Oto dokumenty, które wskazują na nielegalne transakcje i powiązania Marcusa z osobami z przestępczego półświatka. Krzysztof położył dokumenty na stole. Jonathan spojrzał na Marcusa. Co to ma znaczyć? Jak mogłeś w to wciągnąć naszą firmę? Marcus, widząc dokumenty, zaczął się cofać. To nie jest to, co myślisz. Zrobiliśmy to tylko dla dobra firmy. Dla dobra firmy. Zdradzasz mnie, a ty, Diana, również jesteś w to zamieszana. Jonathan czuł, jak serce mu bije szybciej. Nie chciałam w tym uczestniczyć. To Marcus mnie do tego zmusił. Krzyknęła Diana, a Jonathan widział, że wszyscy są zaangażowani w tę grę. Nie obchodzi mnie, kto kogo zmusił. Zdrada z waszej strony jest nie do przyjęcia. Musimy to zgłosić odpowiednim służbom. Powiedział Jonathan, czując, że jego świat się rozpada. W miarę jak emocje narastały, Jonathan wiedział, że musiał działać. Musiał zachować spokój, aby nie dać się ponieść emocjom i podjąć właściwe decyzje. Nie chcę, żeby to się skończyło w sądzie, ale nie mogę zignorować tego, co się wydarzyło. Dam wam szansę, abyście się zrehabilitowali, ale musicie być gotowi na konsekwencje waszych działań, powiedział Jonathan, czując, że w sercu nosi ciężar decyzji, które musiał podjąć. Teraz, gdy prawda wyszła na jaw, Jonathan musiał zmierzyć się z przyszłością. Musiał zdecydować, jak daleko jest gotów się posunąć, aby ocalić swoją firmę i zaufanie, które kiedyś miał do swoich partnerów. To były trudne decyzje, ale wiedział, że musi stawić czoła rzeczywistości, niezależnie od tego, jak bolesna by była. Po emocjonalnej konfrontacji z Marcu i Dianą, Jonathan czuł, że stoi na rozdrożu. Wiedział, że musi podjąć decyzje, które będą miały ogromny wpływ na przyszłość jego firmy, ale nie chciał działać w pośpiechu. Zdecydował się na chwilę refleksji, aby przemyśleć swoje następne kroki. W ciągu następnych dni Jonathan pracował z Krzysztofem, aby zebrać więcej dowodów na nieprawidłowości, które mogłyby być użyte w przypadku, gdyby zdecydował się na dalsze działania prawne. W międzyczasie Marcus i Diana zostali wezwani do biura, aby opracować plan naprawczy. Jonathan wiedział, że muszą podjąć współpracę, aby uratować firmę, ale nie mógł się pozbyć niepokoju co do ich intencji. Podczas spotkania Jonathan postanowił być bezpośredni. Musimy zacząć od nowa. Muszę mieć pewność, że nie ma więcej tajemnic. Chcę zobaczyć, że naprawdę jesteście zaangażowani w naprawę szkód, które wyrządziliście, powiedział, patrząc na oboje. Marcus, wyraźnie przygnębiony, skinął głową. Rozumiemy. Chcemy, aby firma przetrwała. Jesteśmy gotowi do współpracy.
Diana dodała, przygotujemy plan działania i zaprezentujemy go za kilka dni. Zróbmy to dla dobra firmy. Jonathan czuł, że to dobry początek, ale nie dał się zwieść ich zapewnieniom. W międzyczasie postanowił zasięgnąć porady prawnej, aby upewnić się, że ma wszystkie podstawy do działania, jeśli zajdzie taka potrzeba. Krzysztof pomógł mu zrozumieć, jakie opcje ma w przypadku, gdyby potrzebował zgłosić sprawę odpowiednim służbom. Musisz być przygotowany na najgorsze, Jonathan. Jeśli zdecydujesz się pójść tą drogą, musisz mieć solidne dowody i strategię, powiedział detektyw, a Jonathan zgodził się, czując ciężar odpowiedzialności. Z każdym dniem Jonathan stawał przed nowymi wyzwaniami. Musiał odbudować zaufanie zespołu, a także odzyskać zaufanie inwestorów, którzy zaczynali się niepokoić o przyszłość firmy. Zorganizował spotkanie z kluczowymi pracownikami, aby omówić sytuację i zapewnić ich, że wszystko jest pod kontrolą. Na spotkaniu Jonathan wyjaśnił, co się wydarzyło, ale nie wchodził w szczegóły. Mamy pewne trudności, ale jestem przekonany, że razem możemy to przezwyciężyć. Wasza praca i zaangażowanie są kluczowe dla przyszłości naszej firmy, powiedział, starając się zmotywować zespół. Jednak niektórzy pracownicy zaczęli szeptać między sobą, a Jonathan zauważył, że nie wszyscy mu wierzą. Czuł, że musi zrobić coś więcej, aby pokazać, że jest gotowy wziąć na siebie odpowiedzialność. Wpadł na pomysł zorganizowania otwartej sesji pytań i odpowiedzi, gdzie pracownicy mogliby zadawać pytania i wyrażać swoje obawy. Podczas sesji Jonathan był szczery i otwarty. Rozumiem, że sytuacja jest trudna. Chcę, żebyście wiedzieli, że nie zamierzam się poddawać i że walczymy o przyszłość naszej firmy. Będę z wami transparentny w każdym kroku, który podejmujemy, powiedział. A atmosfera w pokoju zaczęła się zmieniać. Ludzie zaczęli zadawać pytania, a Jonathan odpowiadał na nie z cierpliwością. Po pewnym czasie zauważył, że morale w zespole zaczyna rosnąć. Musimy być zespołem, który potrafi przezwyciężyć wszelkie przeszkody. Tylko razem możemy to osiągnąć, dodał, czując, że jego słowa zaczynają mieć wpływ. Mimo że Jonathan próbował odbudować zaufanie w firmie, wciąż czuł, że zagrożenie ze strony Markusa i Diany nie minęło. Postanowił, że musi mieć oko na swoich partnerów, aby upewnić się, że nie podejmują żadnych działań, które mogłyby zaszkodzić firmie. W miarę upływu czasu Jonathan zrozumiał, że jego wyzwania nie kończą się tylko na naprawie relacji z zespołem. Musiał również skupić się na swoich osobistych emocjach. Zdrada ze strony ludzi, którym ufał, pozostawiła w nim trwały ślad. Czuł, że musi znaleźć sposób, aby wybaczyć, ale nie był pewien, czy to możliwe. W obliczu tych trudności Jonathan wiedział, że ma przed sobą długą drogę.
Musiał stawić czoła nie tylko problemom w firmie, ale także własnym uczuciom. Wiedział, że to, co się wydarzyło, będzie miało wpływ na jego przyszłość, ale był gotów walczyć o to, co kochał. Czasami jednak nawet najcięższe wyzwania mogą prowadzić do odkrycia wewnętrznej siły, której Jonathan jeszcze nie znał. Minęło kilka tygodni od konfrontacji z Marcus i Dianą, a Jonathan w końcu zaczął odczuwać, że sytuacja w firmie powoli się stabilizuje. Po wprowadzeniu planu naprawczego, który oboje partnerzy przygotowali, zespół zaczął pracować nad odbudowaniem zaufania. Jonathan wiedział, że to nie będzie łatwe, ale widział, że zespół zaczyna znowu się jednoczyć. Podczas jednego ze spotkań z zespołem Jonathan zauważył, że morale wzrasta. Ludzie zaczynali ponownie wierzyć w wizję firmy i w swoje umiejętności. Jonathan postanowił, że to doskonały moment, aby wprowadzić kilka innowacyjnych rozwiązań, które mogą pomóc w dalszym rozwoju firmy. Mam pomysł. Co powiecie na wprowadzenie programu innowacji, w którym każdy z was mógłby zgłaszać swoje pomysły na ulepszenia? Zaproponował Jonathan. Chciałbym, aby każdy miał możliwość wniesienia swojego wkładu w rozwój firmy. To wy jesteście jej sercem, a wasze pomysły mogą nas przenieść na wyższy poziom. Pracownicy z entuzjazmem przyjęli tę propozycję, a Jonathan zauważył, że ich oczy zaczęły błyszczeć z nową energią. W ciągu następnych dni zaczęli zgłaszać różne pomysły, a Jonathan z radością je analizował. Wspólnie z zespołem zaczęli wprowadzać w życie kilka z tych innowacji, co pozwoliło na stworzenie bardziej otwartej i kreatywnej atmosfery w firmie. Jednak mimo postępu, Jonathan czuł, że nie może całkowicie zaufać Marcusowi i Dianie. Chociaż obiecały, że będą działać w najlepszym interesie firmy, Jonathan pozostawał czujny. Postanowił przeprowadzić własne śledztwo, aby upewnić się, że nie ma żadnych ukrytych planów, które mogłyby zaszkodzić firmie. Krzysztof, detektyw, z którym współpracował, stał się jego zaufanym doradcą. Jonathan często konsultował się z nim, aby omawiać swoje obawy i sytuację w firmie. Muszę mieć pewność, że nie działają za moimi plecami. To może być kluczowe dla przyszłości firmy, powiedział Jonathan, kiedy spotkali się w biurze detektywa. Rozumiem, Jonathan. Możemy przeprowadzić dalsze dochodzenie, ale musisz być ostrożny. Jeśli Marcus i Diana poczują, że jesteś nieufny, mogą stać się jeszcze bardziej defensywni, ostrzegł Krzysztof. Jonathan zgodził się, ale jego intuicja podpowiadała mu, że musi zrozumieć, co naprawdę się dzieje. W miarę jak tygodnie mijały, Jonathan zyskał pewność siebie i zaczął myśleć o przyszłości firmy. Wiedział, że musi przekształcić kryzys w szansę, a innowacje były kluczem do tego. Pewnego dnia, podczas obiadu z zespołem, Jonathan postanowił podzielić się swoimi planami na przyszłość.
Myślę, że powinniśmy zainwestować w nowe technologie i rozwijać nasze usługi. Musimy być krok przed konkurencją, a innowacje są kluczem do sukcesu, powiedział, a wszyscy z zainteresowaniem go słuchali. Mamy kilka pomysłów na nowe produkty, które mogą przyciągnąć nowych klientów. Chciałbym, abyśmy zorganizowali burzę mózgów w przyszłym tygodniu, aby opracować konkretne strategie, dodał Jonathan, a zespół z entuzjazmem przyjął tę propozycję. W miarę jak firma zaczynała odnosić sukcesy, Jonathan zauważył, że również jego relacje z pracownikami zaczynają się poprawiać. Zaczęli mu ufać, a on sam czuł się bardziej komfortowo w roli lidera. Uczył się, jak być bardziej otwartym i dostępny dla swojego zespołu, co przynosiło pozytywne efekty. Jednakże, mimo że zewnętrzna sytuacja poprawiała się, Jonathan czuł, że wewnętrzne napięcia wciąż mogą się pojawić. Marcus i Diana, choć na zewnątrz wydawali się zaangażowani w rozwój firmy, wciąż budzili w nim niepokój. Jonathan wiedział, że musi być gotowy na wszelkie ewentualności. Pewnego wieczoru, przeglądając dokumenty w swoim biurze, Jonathan znalazł coś, co go zaskoczyło. Był to e-mail, który wyglądał na nieprzypadkowy. Zawierał on informacje o spotkaniach Marcusa z osobami spoza firmy, o których wcześniej nie słyszał. Jego serce przyspieszyło, a umysł zaczął się niepokoić. Co oni planują? Pomyślał, czując, że sytuacja staje się coraz bardziej skomplikowana. Musiał działać szybko, zanim będzie za późno. Jonathan postanowił, że nie da się zaskoczyć. Wkrótce miała się odbyć kolejna sesja z zespołem, a on zamierzał wykorzystać tę okazję, aby wyjaśnić sytuację i ponownie zjednoczyć wszystkich wokół wspólnego celu. Musiał być silny i zdecydowany, aby przeprowadzić firmę przez te burzliwe czasy, a także odnaleźć sposób na zaufanie, które zostało naruszone. W miarę jak Jonathan przygotowywał się do kolejnej sesji z zespołem, niepokój dotyczący Marcusa i Diany narastał. E-mail, który znalazł, był dla niego niepokojącym sygnałem, że jego partnerzy mogą planować coś, co mogłoby zaszkodzić firmie. Jonathan wiedział, że musi działać ostrożnie, aby nie wzbudzić ich podejrzeń, ale równocześnie musiał znaleźć sposób, aby dowiedzieć się, co naprawdę się dzieje. Podczas sesji z zespołem Jonathan postanowił skupić się na pozytywnych aspektach. Chcę, abyśmy zebrali się wszyscy jako zespół i zastanowili się nad naszymi osiągnięciami oraz nad tym, co możemy zrobić, aby iść naprzód, powiedział, starając się zbudować atmosferę współpracy i zaufania. Pracownicy zaczęli dzielić się swoimi pomysłami i osiągnięciami, a Jonathan zauważył, że morale w zespole rośnie. Jednak w jego umyśle wciąż krążyły myśli o Marcusa i Dianie. Wiedział, że nie może dłużej ignorować tego, co się dzieje.
Po sesji postanowił skontaktować się z Krzysztofem, aby omówić nowe informacje, które zdobył. Musimy przyjrzeć się bliżej tym spotkaniom, które Markus ma z tymi ludźmi. Coś mi mówi, że może być w tym coś więcej, niż się wydaje, powiedział Jonathan, czując, jak adrenalina zaczyna krążyć w jego żyłach. Krzysztof zgodził się, że to może być kluczowe. Zbieram informacje, ale musisz być ostrożny. Jeśli Markus poczuje, że jesteś zaniepokojony, może zareagować w nieprzewidywalny sposób, ostrzegł detektyw. Jonathan wiedział, że ma rację, ale czuł, że nie może dłużej czekać. W ciągu następnych dni Jonathan postanowił działać. Zaczął śledzić Markusa i Dianę, aby dowiedzieć się, z kim się spotykają i co planują. Z pomocą Krzysztofa zorganizował obserwację ich działań. Jonathan czuł się zdeterminowany, aby odkryć prawdę, nawet jeśli musiałby podjąć ryzyko. Pewnego wieczoru, po długim dniu pracy, Jonathan postanowił pójść na spacer, aby oczyścić umysł. Zatrzymał się w pobliskiej kawiarni i przeglądał notatki, które zebrał. Wtedy zauważył, że Markus i Diana wchodzą do luksusowej restauracji z kilkoma mężczyznami, których nie znał. Jonathan poczuł, jak serce zaczyna mu bić szybciej. Co oni tam robią? Pomyślał. Czuł, że coś złego się dzieje. Postanowił, że nie może tego zignorować. Wyszedł z kawiarni i postanowił obserwować, co się dzieje w restauracji. Usiadł w pobliskim lokalu i próbował dostrzec, co się dzieje. Zauważył, że rozmowa, którą prowadzą, jest intensywna, a gesty Markusa były nerwowe. Jonathan próbował uchwycić ich słowa, ale z powodu odległości nie mógł zrozumieć, o czym mówią. Po chwili do stolika dołączył jeszcze jeden mężczyzna. Jonathan z trwogą zauważył, że wyglądał na osobę, która ma powiązania z przestępczością. Jego wygląd i sposób bycia sprawiły, że Jonathan poczuł niepokój. Co oni planują? Myślał, czując, że czas działa przeciwko niemu. W miarę jak rozmowa trwała, Jonathan zauważył, że Markus i Diana wydają się być coraz bardziej zaniepokojeni. Po pewnym czasie mężczyźni wstali i opuścili restaurację, a Jonathan postanowił ich śledzić. Wiedział, że to ryzykowne, ale czuł, że to jedyny sposób, aby dowiedzieć się, co tak naprawdę planują. Gdy tylko Markus i Diana wyszli, Jonathan ruszył za nimi. Śledził ich na ulicach Warszawy, aż dotarli do niewielkiego biura w mniej popularnej dzielnicy miasta. Jonathan zastanawiał się, co może się dziać w środku. Muszę to zobaczyć, postanowił, czując, że nie może dłużej czekać. Wszedł do pobliskiej kawiarni, która znajdowała się naprzeciwko biura, i zamówił kawę, aby mieć możliwość obserwacji. Zasiadł przy oknie, starając się być dyskretny. W jego sercu narastał strach, ale wiedział, że musi dowiedzieć się prawdy.
Po pewnym czasie zauważył, że Markus i Diana wchodzą do biura, a w ich towarzystwie był ten sam mężczyzna, którego wcześniej widział w restauracji. Jonathan czuł, że sytuacja staje się coraz bardziej niebezpieczna. Nie mógł pozwolić, aby jego partnerzy wpadli w pułapkę. Postanowił, że musi działać. Wziął telefon i zadzwonił do Krzysztofa. Musisz przyjechać. Znalazłem ich w podejrzanym miejscu. Jestem pewien, że coś knują, powiedział Jonathan, starając się zachować spokój. Krzysztof obiecał, że jak najszybciej się zjawi. Czekając na detektywa, Jonathan obserwował przez okno, nie mogąc uwierzyć, że jego zaufanie do Markusa i Diany okazało się być zgubne. W jego umyśle zrodziła się myśl: muszę być gotowy na wszystko. To może być moment, w którym wszystko się zmieni. Miał przeczucie, że to, co się wydarzy, zdeterminuje przyszłość jego firmy i jego samego. Musiał stawić czoła zagrożeniu, które czaiło się w cieniu, i znaleźć sposób, aby je pokonać, zanim będzie za późno. Jonathan czekał w kawiarni na przyjazd Krzysztofa. Jego serce biło szybko z niepokoju. Z każdą chwilą czuł, że sytuacja staje się coraz bardziej niebezpieczna. Zastanawiał się, co mogło się dziać w biurze, które obserwował. Wiedział, że musi być czujny i gotowy na wszystko. Kiedy Krzysztof w końcu przybył, Jonathan